Deszcz meteorytów! Jest jeden z moich ulubionych czarów. Tak, kolejna co skrzeczy, że wiesz już wszystko. No dobra, zaraz tam przybędę. I tyle. Jest i znowu. I spróbujemy sił. Eee, <laughs> znowu zginę? Najprawdopodobniej. Jednakże spróbujemy, jakie oni mają morale, najmocniejsze. Dobra. A ja tutaj nie mam przecież na tym bohaterze do morale nic. Mam za to tarcze jakieś. Walka wręcz jedynie. Kamienna skóra. Ogólnie obrona. Spowolnienie. Spowolnienie. Jak mocne będzie? Dwukrotnie bardziej skuteczne. Na Manticore się przyda spowolnienie. Oślepienie, no bez kitu. Ja będę tu oślepiał. Znowu o tym zapominam. Kto jest najmocniejszą jednostką? Chyba to. Ile to możesz zadać? Jest stu trzech, to od stu do trzystu obrażeń. To jest trzydziestu dwóch, od trzech do pięciu, czyli od dziewięćdziesięciu iluś tam do... do jakiejś stu dwudziestu. Nie, co ja gadam, stu pięćdziesięciu. Ci jedenastu razy... <laughs> O, ci są najmocniejszą jednostką chyba. Tak, zdecydowanie. Tak. Szkoda mi was, panowie, ale nie walczycie w tej turze. I w następnej mam nadzieję, że też nie będziecie walczyć. Szkoda, że tym bohaterem nie mam taktyki. Dobra, Manticora nie może mnie zaatakować. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czy jakoś tak ma zasięg? Antyżywioł? <laughs> Spoko. Ile tam? pięćdziesiąt pięć H P, czyli jeszcze w cholerę. Dobra. O, jest. Już jeden zabity. I Tak, tędy idę. Dobra, czar, czar, czar. Co tym razem? Kogo oślepię? Tego? Tego? Nie, tego to ja bardzo dużo zabiję naraz, więc chyba... Tego! Ilu? trzystu trzech? Nie, słaby. Manticore ja teraz oślepię, o ile uda mi się. No, to i... Ha, antyżywioł wody. Ale nie ognia. I tak. Ilu? Ha, podwójne obrażenia jeszcze. sześćdziesięciu trzech. Dobra. To tych, są denerwujące. Dobra. Uuu, anioł mi zginął. Dobra, ładnie zjechany jeden. Jak tam dalej? A, harpie są o tyle lepsze od jednostek strzelających, że mogą zawsze to robić, czyli zawsze mogą polecieć. O ile czegoś nie mylę. Poprawcie mnie, jeśli mylę. Ale zawsze mogą polecieć do kogoś innego. Aha, aha. To kogo? Harpie, harpie? Tak, wykończymy. No, teraz już na pewno. Jak? pięćdziesiąt jeden. sto do stu pięćdziesięciu obrażeń. No, tak naprawdę jeszcze obrona na minus działa. On ma znacznie więcej ze statystyk, więc... Bardzo potężny bohater. Bardzo potężny? Nie. To po prostu potężna jednostka, no. Ja mam potężnego boosta. dwadzieścia dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwadzieścia siedem. A takie obrona. No dobra. Jakoś trzeba ciebie użyć. To w tym niecnym celu cię użyję. Tak fajnie spuścił jak kat ten, tą halabardę. <laughs> Prawie jak topór to wygląda. Halabardy chyba były trochę dłuższe. Wiem, że na pewno piki, które używane były przeciwko kawalerii, potrafiły mieć pięć siedem metrów długości w średniowieczu. <laughs> Jak nie zabijesz, przy czy, kiedy on atakuje, to ciężko zabić kogokolwiek. Ej! What? Fu! Ej. Okej. Cóż to miało znaczyć? Dobra.
Hmm, nie wiem, co z tobą zrobić. Ty masz szybkość sześć, ty masz dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Chcę zrobić tak, że jak ten się aktywuje, to żeby mnie nie zaatakował. Przynajmniej u czempionów. O! Dobra. O! Ładnie. Dobra, wami napieram. Czar, czar, czar. Coś jeszcze mam. Oślepienie kolejne? <laughs> Oślepimy oka? Czy może anioły? Ja bym wzmocnił w jakiś sposób. Chyba jedynie jakoś tam... Najmniejsza skuteczność od dwunastu do dwudziestu to sporo. Samo tutaj. Magiczna strzała? Nie, ja chcę osłabić jeszcze bardziej minotaury. Osłabienie? Morowe? Co jest lepsze? To więcej many. Jedziemy z tym. Świetnie. Jak mało tych ok zabija. Hmm, chyba się wyautuje. O, tak. Dojadę tym. No. Teraz ładnie sobie okrążamy najlepszymi jednostkami. Ty podejdziesz. Ty tutaj. Dobrze, że zaatakowało balistę, a nie tego oślepionego. Okej, co teraz robimy? Jeszcze jeden czar, na który mnie nie stać, czyli żaden czar. Hmm, on zabije mi tego anioła. Tak? Tak, bez problemu żadnego. W takim razie anioł się broni. Ten też. Tutaj, ilu was jest? Trzech. Zginiecie. Ale cóż, miejcie szczęście. Miejcie szczęście. A, nie mają.
Sporo. Ale zrobił więcej miejsca do atakowania i okrążania go. A! No. Jest małe porównanie. No, tak to ma być. Strefa stałości. Ten artefakt, jeśli jest dzierżony, powoduje, iż wojska bohatera są odporne na zaklęcie odwrócenie zaklęć. Okej, może nie być złe. Magia ziemi poziom trzeci, co jest super. No, oprócz tego, że to jest rycerz. Lub skuteczność ataku. Zwiększa ilość zadawanych obrażeń. Tak, biorę skuteczność ataku. Nawigacja tutaj jest. Tu szczęście przy następnej bitwie. Wezmę sobie. I do ogniska. Zagrzać dłonie pójdę. Nie będę przeszkadzał w uciekaniu. Dobra. Siódmy dzień. Hmm, Kapitol. Tak. I właśnie. Tak jak powiedział mi użytkownik X-Gray, ta trzecia flaga pojawi się po zbudowaniu Kapitolu. No i zobaczmy. Oprócz tego, że fajne wieżyczki dostali. Rzeczywiście. O, dzięki. Okej, co tutaj wybuduję? Umocnienia! Tak jest. Tutaj też się przydadzą. Jednakże muszę jakoś zdobyć kamienie. pięć, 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 pięć. dwadzieścia sześć mam tych. To za dwa wezmę. Trzy. Okej. I jeszcze kasy mi będzie brakowało. Po jednym w takim razie z innych surowców. Kasy będę musiał mieć sporo na te wszystkie jednostki. Dobra. Wygląda to naprawdę nieźle. Eee. A, nie jest źle. Cudownie też nie, ale nie jest źle. Dobra, co on ma? Hmm. Ale sobie porzucałem czary?
Dobra, ja tym aniołem tutaj poczekam. O, tych ma najmocniejszych chyba na polu walki. Jeśli chodzi o ilość razy moc, czyli siła. Jakoś tak będę się lekko ruszał, żeby on najpierw... O, a nie, tędy może atakować. Dobra, to bronię się. <laughs> Oni coś sztachnęli się, że tak szybko teraz zapieprzają. Dobra, mam dziesięciu za to mocniejszych. Znowu chcę używać czarów. Dobra, wy sobie tu postójcie. Wy za to strzelajcie sobie. Jak najbardziej. Świetnie. Znowu chcę używać jakichś tam czarów. Nie mogę. Okej, bardzo dobrze. A, szkoda. Jakby jeden tylko szedł po jednej stronie, to bym tymi aniołami bardzo ładnie sobie ich ogarnął, ale niestety. Z tymi to chyba zaczekam. Tak. Nie wyskakiwać przed orkiestrę. To co, pięćdziesiąt mu zadam? Bez sensu. To tylko po to, żeby zająć ich. To może lepiej tych rzeczywiście? Wytrzymałość większa. jeden, dwa, jeden, trzy. Rozwalam chochliki, diabliki na początku. Ponieważ o wiele mniej życia mają. czternaście punktów obrażeń mi tylko zadały. Dobra. Wy to idziecie na stracenie, ale jakieś takie, żebym cokolwiek zyskał na tym. O, jednego mniej. Okej. Nie pozostaje nic innego jak atakować. Coś czuję, że bez magii to przegram. Ale zobaczymy. Tego, tego, tego. O, tego. czterdziestu dziewięciu, tylko siedmiu zginęło. No dobra, tych muszę rozwalić. Jest! Haha! No dobra, to mam dwie całkiem niezłe jednostki. Tą i tą. Czempioni i, i krzyżowcy.
Idziecie tędy. Ach! Tych mogliście atakować. Jak moi anioły chcą wszyscy atakować. Ups. <laughs> Ładnie. <laughs> Coś takiego jeszcze tutaj się nie zdarzyło, że właśnie mogę tylko atakować i nic innego. Zaraz, za każdym razem jak ja na niego nakieruję, to on tak nóżką. Tak, mm, wdzięcznie. Dobra, ważne, że czarty giną. O. Ładnie. Ile masz H P? sto dziewięć. Wytrzymasz? Wytrzymasz. No. Wow! Nieźle. Nie spodziewałem się tego. No dobra. Haha! Ach, bez sensu tak przychodzę. No ale cóż. Wygrywamy. Odbuduję moją armię. <laughs> Benz. O. Nie gin. No, no niby o wiele więcej, tak na oko z cztery razy więcej zabiłem, ale, ale jednak sporo straciłem. Dobra. Tydzień Ifryta Królewskiego. Przyrost plus pięć. Okej. Ja tutaj nic nie zabiorę. Tak. O, to zabiorę. Gryfy, gryfy, gryfy. Chodźcie do tatusia. Uwielbiam tą muzykę. Okej, Krystian jest jakiś dopakowany z wiedzą, tak? Jak on ma? Gdzie to jest? Mądrość na poziomie trzecim, może maksymalnego poziomu czary mieć. Można by mu gildię magów wybudować, no ale bez przesady. Co tutaj najlepszego mogę zabrać? Mnichów. To więc wybuduję tutaj ulepszony klasztor, żeby się nie zawracać z tymi mnichami. I lecę od razu tu.
A, Cuthbert tym razem dostał. No dobra. Hmm, hmm, hmm. To co, zabieram Cuthbertowi rzeczy? Nie. Kawalerzystów sobie wezmę. Wymienię się z Cuthbertem. Dobra. Mam sporo aniołów. Czy mogę wybudować ulepszone? Nie. dwadzieścia tysięcy. I siarka. No ale już niedługo. To co ja mam tutaj zrobić z tym? Z tą sytuacją? Zostawię to tak. Choć mnie kusi. Hmm, hmm, hmm. Kuszące jest, żeby zabrać mu. Lub tutaj jest? Sporo jest. No dobra, to zabieram mu to, co ma. A tymczasem ja po prostu Cuthbertowi tutaj zasponsoruję trochę nowych rzeczy. No dobra, czempioni zostają tylko. Okej. Od razu idę tu. Świetnie. I do tego. Hehehehe. Ognicho. Sporo piekielnych ogarów. Aha, muszę tym się wzmocnić. To lecę tutaj. Tymczasem. Cuthbert. Cuthbert, Cuthbert. A, może sobie przecież tu kupić ludzi? Jeszcze tam na wschodzie, w tamtym mieście jest sporo jednostek do kupienia. Eee, nie stać mnie. O. Jako tako. No. Dobra. Cuthbert. Pójdziesz w tą stronę. Banda magogów. Możesz sobie nie poradzić niestety. A moment. Poczekasz jednak na aniołów. No dobra. W takim razie save. I tura. Ten ucieka. No dobra. To w takim razie Krystian idzie tu, do czartów, które uciekną. Hmm, a właśnie, zobaczmy. Ile brakuje doświadczenia? No, pięć tysięcy do następnego poziomu. Więc nie ma sensu, będę brał kasę.
Ty tutaj. Anioły. Co tam jeszcze? Wszystko biorę. I tak. <laughs> Czego mi brak? Hajsu normalnie. Jak rozwiązać tą sytuację? Hmm. Muszę tu ulepszyć. O tak zrobię. Przejdę się po prostu tam do północnego miasta. A tutaj? O. <laughs> Wydałem resztę zapasów gotówkowych. Moment, co to? Co, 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 co to ma być? Aha, dobra. Czyli nie kupię tych aniołów. <laughs> Tak się śpieszę do nich. Dobra, spróbujemy z tą bandą. Eee, nie próbujemy load. Dobra. I teraz kupię anioły. Anioły! Dobra. Tak jest. Nic więcej tutaj nie ma. Na tamte magogi się nie odważę iść ponownie. Tu jest odkryte, wszystko wygolone. Idę tu. Siareczka. I tak. Jeszcze mam trochę. To zaczniemy od tych, co na pewno zabieram, czyli wtedy pikinierzy. O, jaka bieda. Pozostaje mu postać tutaj chwilę. A tak, tutaj tych. Weźmiemy hajs. To dlatego mieliśmy wtedy hajs. Zbliżasz się do mostu wiszącego nad przepaścią.